Witajcie kochani! Zapraszam Was dzisiaj na filmik, w którym sobie troszeczkę ponarzekamy, ponieważ zamierzam Wam pokazać produkty, które niestety mnie bardzo rozczarowały i które nie sprawdziły się u mnie w żadnym stopniu. Także jeżeli interesuje Was, co to dokładnie jest, to zostańcie ze mną, zapraszam Was do oglądania dalej. Zestawienie moich rozczarowań rozpoczyna produkt do włosów, a mianowicie Cheat Day Dry Shampoo Foam marki Pantene. Jest to suchy szampon w piance, który wiadomo ma sprawiać, że nasze włosy w momencie, kiedy już są minimalnie przeciągnięte i trochę przetłuszczone, dostają nowe życie i wyglądają cały czas świeżo. Słuchajcie, dla mnie ten produkt to jest jakieś totalne nieporozumienie. Ja użyłam go jakoś na szybko, tuż przed wyjściem z domu, kiedy miałam naprawdę mało czasu, żeby cokolwiek zrobić z moimi włosami. I to, co on stworzył na mojej głowie, to wołało po prostu jakąś pomstę do nieba, bo ja w momencie, kiedy wycisnęłam tę piankę na moje ręce i zaczęłam ją wmasowywać w moje włosy, no to ja miałam wrażenie, że ja nałożyłam na włosy jakąś odżywkę, którą powinnam później zmyć. Z moich włosów stworzyły się jakieś tłuste stronki, które po prostu wyglądały tak, jakbym nie zmyła szamponu z mojej głowy. Ja w ogóle nie mam pojęcia, jaki efekt ma dawać ten szampon, ale no to była po prostu jakaś totalna porażka i sprawiło to, że wiecie, w momencie, kiedy ja mam, nie wiem, pięć minut na wyjście i nagle mam tak naprawdę włosy z jakimś niezmytym produktem na głowie, ratowałam się yy, używając takich, wiecie, moich sprawdzonych yy, suchych szamponów w, w sprayu i coś udało mi się z tego stworzyć, natomiast no po prostu była to jakaś kula yy, tak naprawdę nie zmytego produktu, który wyglądał po prostu fatalnie, także ja naprawdę nie wiem, jaki zamysł miał producent, ale no to jest jakaś totalna porażka i naprawdę nikomu, ale to nikomu nie polecam obcowania z tym produktem. Kolejnym produktem, który musiałam tutaj zawrzeć, jest produkt pielęgnacyjny, a mianowicie jest to oczyszczająca pianka do mycia twarzy z marki Faceboom. I to jest teoretycznie pianka, która służy do każdego rodzaju skóry, yy, skóry wrażliwej, ma zmywać na, jakieś zanieczyszczenia i makijaż naszej skóry, plus jest w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pochodzenia naturalnego. I już Wam mówię, jaki ja mam problem z tą pianką, a mianowicie w momencie, kiedy ja wstrząsam opakowaniem, wyciskam piankę na y, moje dłonie i zaczynam myć nią twarz, to ona mi znika z twarzy dosłownie po sekundzie. Ja mam wrażenie, że ja trę twarz y, dosłownie czystymi y, dłońmi, że nic tam nie zostaje. Ona tak naprawdę przy połączeniu z wodą kompletnie, no po prostu znika. Także dla mnie to jest produkt, który kompletnie nic nie daje. Ja parę razy już podejmowałam próbę, żeby zmywać moją twarz tym produktem i za każdym razem byłam mega rozczarowana. Po prostu ten produkt jest jakiś taki tępy w użyciu. No, jak dla mnie po prostu on nic nie daje. Nie dość, że no naprawdę nie ma go na moich dłoniach, to mam wrażenie, że nie ma go też na twarzy. Także no dla mnie to jest też niestety jedno wielkie nieporozumienie. Tutaj niestety mam kolejny produkt do twarzy i z kolei jest to marka, której produkty uwielbiam, także jest to dla mnie ogromne rozczarowanie.
I jest to Truth Juice Daily Cleanser, czyli jest to produkt do mycia twarzy z marki Ole Henriksen. I to jest moja ukochana kolekcja, z której uwielbiam krem pod oczy, uwielbiam krem na co dzień. A jeżeli chodzi o ten produkt do mycia twarzy, no to dla mnie jest to niestety lekkie nieporozumienie, bo ten produkt też ma niesamowicie tępą konsystencję. On, no, tak ciężko sunie po twarzy, tak samo znika z moich rąk dosłownie po sekundzie. Ym, jakoś no nie jestem w stanie wytworzyć nawet jakiejś takiej, no nie wiem, piany czy czegoś z tego produktu. On po prostu zachowuje się tak, jakby go nie było na moich dłoniach i tak jak już mówiłam, właśnie po połączeniu z wodą od razu się zmywa z twarzy. Mam wrażenie, że nie do końca domywa moją twarz. Także no jest to niestety, jak dla mnie, no tak jak już mówiłam, duże rozczarowanie, z powodu którego jest mi bardzo przykro, no ale niestety nie jestem w stanie polecić Wam tego produktu. Tutaj przechodzimy już do kolorówki i mam Wam do pokazania produkt, który testowałam już na moim kanale i sami mogliście zobaczyć, że niestety mocno mnie rozczarował, a mam tu na myśli eyeliner z marki Eveline, który nazywa się Variete. I to jest eyeliner, który ma gąbeczkową końcówkę, która niestety na samym tym koniuszku, który jest tak naprawdę najważniejszy, jeżeli chodzi o eyeliner, nie nabiera produktu. Także nie jesteśmy w stanie wyrysować precyzyjnej kreski, zakończyć jej bardzo ostro, czyli tak naprawdę no to, na czym nam zależy przy robieniu kreski. Niestety przez to ym, ten produkt dla mnie no nie do końca ma zastosowanie. Ym, tak naprawdę on maluje tylko i wyłącznie tą boczną częścią y, linera, gdzie no sprawia tylko i wyłącznie, że jak poprawiacie tę kreskę, to staje się ona jeszcze grubsza. Ym, no nakłada się tak, można powiedzieć, nawet no tempo też na powiekę, plamiście przeskakuje ta skóra pod tym produktem. No niestety dla mnie mega nie wypał i niestety muszę Wam odradzić ten produkt. Kolejny produkt pokazuję Wam naprawdę z ciężkim sercem, ponieważ moje oczekiwania były naprawdę wysokie, a mianowicie jest to jedna z pomadek z tej serii z Too Faced i to jest ta seria Christmas Snuggles and Melted Kisses. I ja używałam paru z tych pomadek na moich ustach, byłam z nich bardzo zadowolona, natomiast jedna z nich, a mianowicie odcień Candy Cane, który według mnie ma naprawdę no niesamowity kolor i uważam cały czas, że jego kolor jest naprawdę przepiękny i wyjątkowy. Zobaczcie sobie, jaki to jest żywy, piękny, czerwony odcień. No ale ta pomadka po nałożeniu na usta, nope, niestety. Po jakichś piętnastu minutach ona niesamowicie wysusza usta i sprawia, że one są takie popękane. Ona w ogóle się roluje na ustach bardzo szybko i nie wiem czemu tak bardzo różni się od tych braciszków, którzy są w tym samym zestawie, bo naprawdę reszta z tych pomadek jak najbardziej mi się sprawdziła. No ale ten kolor niestety coś tu jest niedopracowane z tą formułą i no niestety tak samo muszę Stwierdzić, że ten produkt zdecydowanie się u mnie nie sprawdził. Zestawienie moich rozczarowań kończy produkt z Bell, który był dostępny w Biedronce, a nazywa się on dokładnie Fire on the Snow Lip Gloss. No, niestety przyznam szczerze, że oprócz pięknego opakowania i tej właśnie takiej fajnej formy, tej formuły, która przelatuje przez ten przezroczysty płyn, no niestety ta pomadka nie ma w sobie nic fajnego. To jest błyszczyk, który po nałożeniu na skórę rozwarstwia się i daje taki efekt, jakbyśmy, no zobaczcie, jakbyśmy posmarowali naszą skórę płynem dwufazowym. Zobaczcie, jak on się prezentuje na dłoni. No naprawdę te dwie formuły się po prostu ze sobą nie łączą, także na ustach wygląda to dokładnie w ten sam sposób. Dla mnie to jest jakaś jedna wielka porażka. Niektóre z Was radziły mi, żeby ten produkt wklepywać w usta, jakoś próbować go rozpracować, ale no słuchajcie, ja kupuję błyszczyk, który chcę, żeby wyglądał po prostu ładnie po nałożeniu. Nie chcę mi się zastanawiać, jak mogę sprawić, żeby nie wyglądał mega źle, bo jak dla mnie on po prostu wygląda jak krew na ustach. Także y, według mnie to jest jakieś jedno wielkie nieporozumienie i no jak dla mnie to jest po prostu turbo bubel. Na sam koniec chciałabym jeszcze powiedzieć, że to, że mi nie sprawdziły się te produkty, to nie znaczy, że nie sprawdzą się Wam. Każdy ma inną skórę, każdy ma inne wymagania, także tylko taka jeszcze mini przypominajka na ten temat. Jeżeli ten filmik przypadł Wam do gustu, to zostawcie proszę kciuka do góry albo dajcie suba, będę mega wdzięczna i mam nadzieję, że widzimy się już niedługo w kolejnym filmie. Buziaki!